Serdecznie zapraszam Was na kolejny odcinek opowieści z gniazdka muchołówek szarych, rodziców i dzieci. Jestem, słuchajcie, w szoku, ponieważ okazało się, że to, co widzimy w tej chwili, czyli te patyczki wbite w trawnik, z których muchołówka startuje, żeby łapać swoje ofiary, mają nawet swoją nazwę. Mój mąż zamontował je intuicyjnie, a okazuje się, że tak się właśnie dla muchołówek robi. Nazywają się one czatowniami. Niesamowite. I faktycznie jest tak, że ten ptaszek poluje, siedząc na tym patyczku, w pewnym momencie zrywa się, łapie muszkę i wraca z powrotem, no albo leci do gniazda. A tutaj widać przez chwilę naszą konstrukcję, czyli kamerkę skierowaną na gniazdo. To właśnie dzięki niej możemy oglądać takie niesamowite sceny. Ptaszki są już puchate, puszyste, powiedziałabym. Ledwo mieszczą się w gniazdku. Za chwilkę będzie niesamowita scena. O, widzicie? Złapał jakiegoś motylka. Mówiłam już o tym, że jest to ptaszek mniejszy od wróbelka i okazuje się, że bardzo łatwo rozpoznać go właśnie po zachowaniu, właśnie po tej czatowni, czyli po tym czatowaniu, po charakterystycznej pozycji, którą on przyjmuje, siadając na jakichś słupkach, na płotach i to, w jaki sposób poluje, czyli to, że się zrywa i napada na przelatującego owada. I to ma nawet swoją nazwę, nazywa się to polowanie z zasiadki.
Mam nadzieję, że moje gadanie nie przeszkadza Wam w podziwianiu tych scenek. Muchołówka jest ptaszkiem bardzo skrytym, także mamy wielkie szczęście, że zamieszkała pod naszym dachem i odkryliśmy to gniazdko i możemy jeszcze ją podglądać. Na pewno jest to ptak, który jest bardzo cichutki, praktycznie nie śpiewa i stara się nie rzucać w oczy. Jest ptaszkiem wybitnie owadożernym. Wszelkie próby dokarmiania nie mają sensu, ponieważ ona jest całkowicie samowystarczalna. Odżywia się tym, co upoluje. Jest ptakiem bardzo pożytecznym w pobliżu ludzkich domów, no ponieważ eliminuje to, czego my tak bardzo nie lubimy, czyli muchy i komary. Fascynuje mnie myśl, że jest to ptaszek wędrowny. Przemierza tak niesamowite odległości. Przylatuje do nas w kwietniu, maju, a odlatuje w sierpniu, wrześniu. Leci aż do Afryki. Zostawiam Was z nimi na chwilę sam na sam. Do następnego. Pa!